Co roku tysiące turystów przyjeżdża na wypoczynek nad Bałtyk. Zamiast zatopienia się w kulturze gościnnych Kaszub, doświadczenia upragnionego relaksu na plaży czy spacerze w lesie, są oni zewsząd bombardowani świecącymi lampkami, hałasem, plastikiem oraz powtarzalnymi barowymi potrawami. Są jednak miejsca na wybrzeżu, w których można prawdziwie wypocząć, zasmakować lokalnej tradycji i usłyszeć kaszubską mowę. Trzeba je dostrzec schowane między świecidełkami, skręcić w boczną uliczkę, niekiedy odjechać kilkanaście kilometrów w głąb lądu. W ramach projektu Archipelag Dziedzictwa Kultury poszukiwaliśmy takich miejsc oraz odpowiedzi na pytania: ile obiektów techniki zachowało się w terenie, jacy rzemieślnicy i twórcy ludowi tworzą w ich otoczeniu oraz czego oczekują turyści. Zapraszamy do zapoznania się z wynikami naszej pracy. W pierwszej kolejności ustaliliśmy liczbę zachowanych obiektów techniki w terenie oraz stan, w jakim się znajdują. Przy ustalaniu stanu zachowania obiektów główną uwagę zwracaliśmy na zachowanie mechanizmu, urządzeń napędowych i grobli, a także możliwość przywrócenia obiektu do dawnej funkcji, w tym czynnik ludzki. Obiekty adaptowane do innych funkcji, na przykład mieszkalnych, mimo iż mają bardzo dobry stan techniczny konstrukcji budynku, oceniane były niżej ze względu na całkowity brak mechanizmów i zanik układu dawnych wnętrz. Z kolei obiekty w gorszym stanie technicznym budynku, ale posiadające prawie kompletny mechanizm, oceniano wyżej. Spośród 48 młynów, o których informacje znaleźliśmy na mapach i w publikacjach, zachowało się w różnym stanie technicznym jedynie 35. Dwa obiekty są w bardzo dobrym stanie zachowania, pięć w stanie dobrym, pięć w średnim, sześć w średnim złym. Te obiekty można jeszcze uratować i zagospodarować turystycznie. Niestety większość zachowanych młynów odchodzi w niepamięć. Aż 10 obiektów znajduje się w złym stanie zachowania, a 17 w bardzo złym. Odnaleźliśmy także trzy pozostałości po młynach w postaci pozostałości fundamentów, belki czy fragmentów kamieni młyńskich. Wszystkie ruiny można jednak z pomysłem wyeksponować i zagospodarować. Na pięć wiatraków, o których znaleźliśmy informacje w publikacjach, zachowały się dwa. Wiatrak w Zdrzewnie w stanie średnim złym, a wiatrak w Płużycach w złym. Obydwa wiatraki można jeszcze zagospodarować jako produkt turystyczny. Na dziewięć tartaków nie zachował się żaden. Znaleziono natomiast dwa tartaki, które pracowały przed wojną jako parowe.
Tartak w Starzynie jest w stanie średnim złym, a tartak w Łęczycach jest w stanie dobrym. Szczegółowe informacje dotyczące stanu zachowania obiektów w poszczególnych miejscowościach oraz ich fotografie znajdziecie Państwo w naszej publikacji z projektu oraz w jej wersji internetowej na stronie www.visitme.com.pl w zakładce Wirtualne Muzeum – Publikacje. W kolejnym etapie badań przeprowadziliśmy ankietę wśród ponad 850 turystów w 16 nadmorskich miejscowościach od Łeby po Hel oraz w Pucku. Prezentowaliśmy zdjęcia młyna w Świecinie oraz wiatraka w Zdrzewnie, pytając turystów, czy chcieliby zwiedzić tego typu obiekty podczas pobytu nad morzem. Aż 93% turystów odpowiedziało twierdząco, co było dla nas dużym zaskoczeniem. Co więcej, nawet osoby, które nie chciały zwiedzić takich obiektów, w zdecydowanej większości odpowiadały, że należy takie obiekty ratować i zachować dla przyszłych pokoleń. Bardzo ważną informacją jest to, że ponad połowa turystów zwiedziłaby obiekty techniki w specjalnie przeznaczony na to dzień. Młyny i wiatraki są więc ważną atrakcją turystyczną. Połowa z ankietowanych odpowiedziała również, że oczekiwałaby, aby na miejscu znajdowała się minimum tablica informacyjna z historią młyna lub pasjonat, który opowie ciekawą historię o obiekcie i okolicy. Turyści wyrażali również chęć kontaktu z lokalnymi rzemieślnikami i tradycyjną kuchnią w otoczeniu obiektów techniki. Z uwagi na zainteresowanie turystów zachowanymi w terenie obiektami zaproponowano hipotetyczny przebieg szlaku młynów i rzemiosła na badanym obszarze. Hipotetyczny, ponieważ żaden z młynów nie jest udostępniony do zwiedzania, a te znajdujące się w średnim i złym stanie wymagają zabezpieczenia, zanim zostaną udostępnione turystycznie. Jest to jednak pewna wizja na przyszłość dla konserwatorów zabytków i urzędników, pomysł na promocję i integrację z turystami. Na szlaku wyznaczono obiekty główne, które znajdują się w najlepszym stanie zachowania oraz takie, które przy odpowiednim wysiłku właścicieli, wspartym pomocą finansową i merytoryczną instytucji, mają szansę na zachowanie i zaświadczenie o ich dawnej funkcji. Jako obiekty poboczne wybrano te zachowane w gorszym stanie. Ruiny, które znajdują się nierzadko w malowniczym krajobrazie i pozostałości po nich. Warto byłoby je uwiecznić tablicą informacyjną, zabezpieczyć pozostałości czy wystawić je w gablotach. Zapraszam teraz na szlak. Bardziej szczegółowe opisy głównych obiektów szlaku można przeczytać we wcześniej wspomnianej publikacji z projektu na stronie www.visitme.com.pl.
Młyn w Smolnie należał do pradziadka obecnego właściciela. Z opowiadań wiadomo, że obiekt był dawniej konstrukcji drewnianej, a napędzało go koło wodne. W późniejszych czasach został przebudowany na murowany. Młyn przestał działać w latach 80. XX wieku, jednak w roku 1990 odrestaurowano go i około roku 1995 mielił na swoje potrzeby, głównie paszę dla zwierząt, mąkę żytnią i pszenną. Wyposażenie młyna zachowało się w całości w bardzo dobrym stanie. W okolicy można zobaczyć ponadto drugi młyn w Smolnie, w stanie ruiny, młyn w Sławatówku i Zdradzie. Starzyński Dwór. Według uzyskanych informacji młyn wybudowali w 1552 roku cystersi. Za młynem znajdował się tartak i kuźnia napędzane z młyna. W 1989 roku budynek był w częściowej ruinie. Do czasów obecnych zachowały się kamienie młyńskie oraz fragment wału koła wodnego i jego napędu. Starzyno. Tartak należał niegdyś do rodziny Semerlingów. Po wojnie był własnością spółdzielni. Przestał działać w latach 90. XX wieku. Zachował się w nim powojenny trak oraz mechanizm napędowy w podtraczu. Lisewo. Lisewski młyn został wybudowany w obecnej postaci w drugiej połowie XIX i początkach XX wieku. Budynki należące do zespołu młyna, dom mieszkalny, budynek inwentarski i stodoła są z przełomu XIX i XX wieku. Obiekt został wyremontowany i adaptowany na budynek mieszkalny z dbałością o zachowanie pozostałych w nim urządzeń. Świecino. Zgodnie z informacją zawartą w karcie ewidencyjnej, obecny młyn powstał na przełomie XIX i XX wieku. Jest to górny młyn z tak zwanej Doliny Trzech Młynów, którą tworzył wraz z dwoma innymi młynami z miejscowości Lisewo. Młyn mielił do lat 70. XX wieku. Urządzenia młyńskie w znacznej mierze zachowały się, jednak budynek grozi zawaleniem. Tylko natychmiastowe działania zabezpieczające i prace remontowe są w stanie zachować obiekt dla następnych pokoleń. Ze względu na położenie w malowniczej okolicy naprawdę warto to zrobić. W okolicy można zobaczyć ponadto pozostałości po młynie w Warszkowie i młyn w Kostkowie.
Wejherowo, ulica 12 Marca. Młyn przy ulicy 12 Marca powstał pod koniec XIX wieku jako jeden z budynków kompleksu gospodarczego na wschodnim brzegu potoku Cedron. Mielił prawdopodobnie do lat 80. XX wieku. W 1986 roku posiadał kompletne wyposażenie. W niedalekiej odległości od niego można zobaczyć młyn w Redzie, dawne młyny w Rumi przy Placu Kaszubskim i przy ulicy Młyńskiej oraz pozostałości kamieni z tych dwóch młynów przy restauracji stylizowanej na młyn przy ulicy Starowiejskiej. Wejherowo, ulica Zamkowa. Data powstania młyna określana jest na drugą połowę XIX wieku. W 1926 roku budynek młyna spłonął wraz z częścią budynku mieszkalnego. Odbudowę datuje się na rok 1928. Po dawnym młynie zachowała się turbina, która napędza elektrownię wodną oraz kamienie młyńskie. W okolicy można zobaczyć też młyn przy ulicy Zamkowej 6, adoptowany dawny młyn w Strzebielinie i magazyn młyna w Bożym Polu Małym. Przenosimy się teraz do młyna w Łęczycach. Jego powstanie datowane jest na początek XX wieku. Z lat 30. XX wieku pochodzi turbina, która nadal funkcjonuje w młynie i napędza prądnicę. Młyn mielił mniej więcej do lat 80. XX wieku. W miejscowości Łęczyce znajduje się również działający tartak, który dawniej napędzany był maszyną parową. W okolicy Łęczyc można zobaczyć ruiny młynów w Niedarzynie, Brzeźnie Lęborskim oraz ruiny wiatraka w Purzycach. Lębork. Według informacji zawartej w karcie ewidencyjnej młyn powstał w XIV wieku równolegle z Zamkiem Krzyżackim. W XIX wieku przeszedł przebudowę, a w początkach XX wieku zmianę wyposażenia. Wówczas koło wodne zmieniono na turbinę systemu Francisa, która działa do dziś. Urządzenia młyńskie i wyposażenie młyna zachowało się. W okolicy młyna w Lęborku zobaczyć możemy również budynek młyna w Nowej Wsi Lęborskiej i nieopodal położony budynek po innym młynie w tej samej miejscowości. Dalej w Wiklinowie Nowowiejskim oraz Kębłowie Nowowiejskim znajdują się ruiny i pozostałości dwóch kolejnych młynów. Lędziechowo. Według różnych źródeł młyn powstał w drugiej połowie XIX wieku na miejscu dawniej istniejącego młyna lub między końcem XVIII a początkiem XIX wieku. W jego wnętrzu zachowało się wyposażenie z 1945 roku. Mielił zboże na mąkę i kaszę. Posiadał drewniane koło wodne, zmienione w późniejszym czasie na turbinę Francisa, która zachowała się do dziś.
Białogarda. Rok powstania młyna nie jest dokładnie znany. Według informacji uzyskanej od obecnej współwłaścicielki młyna na fundamentach odkryto napis 1296 rok. Drugi napis na podmurówce budynku turbinowni wskazuje rok 1915. Według przekazu młyn działał do około 1989 roku. Około 1995 został adaptowany na elektrownię wodną. Urządzenia młyńskie oraz pozostałe wyposażenie młyna zachowało się w dobrym stanie. W okolicy zobaczyć można ruinę drugiego młyna w Białogardzie oraz budynek po młynie w Harbrowie. Jadąc dalej, napotkamy wiatrak w Zdrzewnie. O jego historii i latach powstania można znaleźć bardzo sprzeczne informacje. Według informacji z karty zabytków wiatrak powstał w XVII wieku. Podane są w niej daty 1660 oraz 1765. Dopisana jest również jako data budowy druga połowa XIX wieku. Lokalny historyk podał nam z kolei informację, że wiatrak spłonął w 1914 roku, a na jego fundamentach postawiono nowy w latach 1918-1919. Szlak kończymy na młynie w Wierzchucinie. Według danych z Gminnej Ewidencji Zabytków obiekt pochodzi z początków XX wieku. Mielił jeszcze po II wojnie światowej, a napędzała go turbina systemu Francisa. W młynie zachował się oryginalny mlewnik walcowy oraz koła pasowe. Od około 20 lat obiekt pełni funkcję restauracji. Od 2018 roku serwowane są w nim dania tradycyjnej kuchni kaszubskiej. W pobliżu młyna w Wierzchucinie możemy zobaczyć pozostałości po młynach w Perlinie, Ciekocinie i Jackowie oraz budynki dawnych młynów w Górczynie i Błachówku. Jak prezentuje się rzemiosło w otoczeniu odnalezionych obiektów techniki? Podczas badań odnaleziono 79 rzemieślników otwartych na kontakt z turystami. Wśród nich 22 osoby zajmują się haftem, 10 szydełkowaniem, 7 wyrobem potraw tradycyjnych. 6 osób trudni się rzeźbiarstwem, 5 malarstwem, po 4 krawiectwem, rogarstwem i wyrobem ozdób. Po 3 osoby zajmują się pszczelarstwem i szewstwem, po 2 ceramiką i tkactwem. Tylko pojedynczy rzemieślnicy otwarci na turystów trudnią się grafiką artystyczną, kowalstwem, młynarstwem, repusowaniem, rybactwem, szkutnictwem i wycinanką kaszubską. Z uwagi na przepisy RODO zaprezentowane zostaną jedynie przykładowe prace rzemieślników uszczegółowione do powiatów. Powiat pucki.
Powiat wejherowski. Powiat lęborski. Czego oczekują turyści? Ponad 520 osób na 855 ankietowanych wskazało wysokie lub bardzo wysokie zainteresowanie lokalną kulturą ludową. 204 osoby wypowiedziały się, że są nią średnio zainteresowane, 85 niewiele, a tylko 40 osób wcale. Spośród osób zainteresowanych 65% ankietowanych oraz 53% ich bliskich, dzieci, znajomych wzięłoby udział w warsztatach rzemieślniczych. Niestety musiałyby to być warsztaty bezpłatne lub płatne symbolicznie, około 5 do 15 zł. Stąd konieczne jest wsparcie władz lokalnych w zorganizowaniu i dofinansowaniu tego typu przedsięwzięć. Turyści najchętniej wzięliby udział w warsztatach w godzinach popołudniowych i wieczornych, między 16 a 20. Warsztaty musiałyby się odbywać na plaży lub w innym miejscu. Wymieniano tutaj najchętniej warsztaty u rzemieślnika, w miejscu zacienionym, w lokalu lub w ośrodku kultury, takim jak skansen, adaptowany na te cele młyn czy izba regionalna. Struktura zainteresowania poszczególnym rzemiosłem prezentuje się jak na wykresie. Aż 79% ankietowanych zainteresowanych jest zakupem lokalnych wyrobów rzemieślniczych. Ankietowani wyrażali niezadowolenie brakiem lub niewielką ilością stoisk z takimi wyrobami. Stoi za tym jednak bardzo wysoka cena dzierżawy miejsca pod stoisko w stosunku do możliwości rzemieślników, czasochłonność i ograniczone możliwości wytwórcze rękodzieła oraz kosztowność użytych materiałów w stosunku do ceny, jaką turyści mogliby zaoferować za dany przedmiot. Konieczna jest więc pomoc ze strony gminy i udostępnienie lokalnym twórcom bezpłatnych stoisk, które będą jednocześnie elementem promocji regionu. Jak pokazały wyniki badań, turyści wyrażają bowiem potrzeby kontaktu ze sztuką ludową i zakupienia jej wyrobów, odwiedzenia zabytków techniki podczas pobytu nad morzem, wzięcia udziału w warsztatach rękodzielniczych i zasmakowania lokalnych potraw. Na szczęście są jeszcze osoby i obiekty, które mogą tę tradycję pokazać. Są również ci, którzy starają się, aby przetrwała i została przekazana młodym pokoleniom. Jednak aby to się stało, musi ponownie zaistnieć jako atrakcja turystyczna. Mamy nadzieję, że przeprowadzone przez nas badania staną się podstawą do współpracy między rzemieślnikami i właścicielami obiektów techniki, a lokalnymi instytucjami kultury i samorządu. Osoby, które chciałyby wesprzeć swoim wkładem osobowym, sprzętowym czy finansowym dalsze badania i inicjatywy fundacji, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony oraz do kontaktu na adres mailowy bok@visitme.com.pl. Dziękujemy.